Hej, co słychać? Dalej narzekasz na to, jak życie cię źle traktuje i jak bardzo nieszczęśnie ci się tutaj żyje? To mam dobrą wiadomość. Możesz to zmienić. Wiadomość dobra jest taka, że sami zdecydowaliśmy się, żeby tutaj przyjść. Na planetę Ziemia przychodzimy z własnej woli. Wcielamy się tutaj w te piękne awatary, nasze ciała i zaczynamy działać. I działamy na autopilocie na początku, a potem, kiedy się przebudzimy do bycia twórcą swojego życia, zaczynamy korzystać z tej jakości, która jest najważniejsza na planecie Ziemia. A mówię o wolnej woli. Czujesz w ogóle, że masz wolną wolę? Wiesz, że ją masz? Wiesz, gdzie, którędy do niej dotrzeć? Jeżeli nie, to zapraszam Cię do pracy ze sobą, ze swoimi emocjami, ze swoją energią, ze swoim umysłem, ze swoim sercem, ze swoją świadomością po prostu. Szybko dojdziesz do poczucia tego, że wolna wola jest w Tobie.